Targi żywności regionalnej i rękodzielnictwa, które odbywają się co kilka miesięcy w centrum handlowo-rozrywkowym Galaxy, to doskonała okazja dla mieszkańców Szczecina, by poznali produkty z najodleglejszych zakątków Polski. W ubiegły weekend korytarze centrum pełne były wystawców, którzy prezentowali rozmaite produkty. Było bardzo dużo mięs, na przykład wędliny wpisane już jako produkt regionalny województwa mazowieckiego.
Staramy się robić to według, tak jak powiedziałem, wspomniałem, według staropolskich receptur, tradycyjnie, więc tutaj już mamy tą przewagę, no nie? Druga rzecz jest to, że jest firma mała, regionalna, więc automatycznie też robimy to w sposób nasz, typowy, regionalny. I teraz jest, że tak powiem, chodzi o całą rzecz, żeby klientom tutaj, jak przyjedziemy, żeby tutaj smakowało i podobało się to.
Podczas targów mieszkańcy Szczecina mogli zaopatrzyć się w różnego rodzaju pieczywo wypiekane według wielopokoleniowych rodzinnych tradycji.
W naszej ofercie oferujemy nasze regionalne kurpiowskie pieczywo, które są wypiekane według staropolskich receptur kurpiowskich, wyróżniające się smakiem i aromatem i trwałością. Polecamy chlebek razowy żytni na liściach chrzanu, czysty na miodzie, pytlowy żytni, tak jak ten duży z pieca węglowego. Są to produkty bez konserwantów, bez polepszaczy.
Wystawcy wędlin, pieczywa czy serów podkreślali, że produkty regionalne są najzdrowsze, bo tworzone bez wsparcia chemicznego, co zazwyczaj towarzyszy produkcji asortymentu spotykanego w sklepach. Oprócz typowych produktów mogliśmy zaopatrzyć się także w miód, słodycze czy na przykład oleje.
Mamy olej lniany wielkopolski, olej lniany złocisty, z pestek dyni, rzepakowy, rydzowy, z wiesiołka. Taką gamę olei tłoczymy od dwudziestu lat, firma Semko.
Targi żywności regionalnej i rękodzielnictwa przyciągnęły do centrum handlowo-rozrywkowego Galaxy sporą rzeszę ludzi. Nie co dzień przecież możemy posmakować produktów z najodleglejszych zakątków kraju.